Hej, hej, witam was, moi kochani, w specjalnym odcineczku z Druida. Tak, moi kochani, specjalny odcineczek z Druida i może z Maga od razu zrobimy jednym ciurem, ale dzisiaj będą specjalne odcinki, ponieważ skończył nam się gryf wczoraj, więc dzisiaj dokonujemy zakupu. No i pędzimy na karczmę, tak od razu, po prostu tak od razu. Jaki mamy plakat? Nakarm pupili, to się nakarmi pupili. No i jedziemy, 5 za 2, 500, jedziemy. Także dzisiaj specjalny odcineczek, na którym będą aweczki, bo kisiłem do końca, ładna misja. Dycha za 7 by wyszła, ładna. Bo kisiłem do końca jak najdłużej mogłem, żeby ten gryf jak najpóźniej został kupiony, żeby znowu ten jeden dzień sobie tutaj oszukać, nie? Żeby ten jeden dzień sobie oszukać. Jako że mamy tutaj pełny plecak, to raczej nie boimy się, że nam coś tutaj... Pusty plecak, nie boimy się, że coś nam tutaj zablokuje. Możemy dostać sporo itemów, jak widzicie. Sporo, sporo. No, nawet jeden rozmontować od razu. Ups. Więc mamy trochę miejsca w plecaku. 7 za 5, 10 za 8. Ale pieniędzy. Bierzemy te pieniądze. Bierzemy te pieniądze. Widzicie, że i tak mam dużo tych pieniędzy, nie? Dobre biznesy dzisiaj były u wiedźmy. Chyba czapki, nie? Te czapki. Ja miałem te, wiecie, te czapki OBWW, te inne rzeczy. Czy ten beryl 482, 518, 520, 476 na rękawicach. No okej. Czy on nie jest najgorszy? <laughs> Czy on nie jest najgorszy? Mógłbym sobie takie rękawice założyć i sadzić ten gówniany beryl. Okej. A pasek? Pasek ma 498. 480. Dobra, szkoda. Zobacz TDIK, tak się traktuje beryle. <laughs> Tak się traktuje beryle. <laughs> Nie wiem, czy ci tam przekazywali z W50. Jak tam wyrzucam beryle, bo mi niepotrzebne. Więc wiesz jak jest.
Dobry wieczór.
Ale dzięki temu, moi drodzy, znowu fajna złota. Będziemy mieli dużo dzisiaj statystyk, to jest raz. Dwa. Będziemy mieli...
Możesz mi pomóc?
Co będziemy mieli? Kowala dzisiaj. Kowala dzisiaj będziemy mieli, bo te ABWW czapki miały dużo kryształu. Więc poulepszamy sobie dzisiaj itemy dalej. Dalej w ramach akcji tam buffów do 12 poulepszamy sobie dalej itemy.
Musimy pogadać.
A co? Stać. 7 za 5 to jest dobra misja.
Porozmawiajmy.
Widzicie, teraz mam dychę za 6. Więc 7 za 5 to była gruba misja. No, 7 za 4. To widzicie. Widzicie. Maciej czuje, która misja jest dobra, która jest zła, a później to przychodzi i Maciej widzi, ta dobra, ta zła. Pasek do rozmontowania? Nie, 7 za 4 bierzemy.
A więc przysłano mi nowego gier?
7 za 5, jasne.
Jasne, że jasne. I widzicie, na takie momenty my te klepsydry trzymamy, trzymamy, żeby później sobie na spokojnie nagrać odcineczek później niż zwykle, żeby sobie przykisić gryfa jeden dzień dłużej, nie? Maciej to jest, kurde, planer. Nie to, co te mądre gracze. Roluj poty, roluj poty. Do dzisiaj nie wycofały się ze swoich głupot. Jeszcze zwyzywały na koniec. <laughs> Co za kurde duperele, dupki jedne.
Musimy pogadać.
Rozumiem być głupkiem, ale żeby być bezmyślnym głupkiem, który nie potrafi zrozumieć, że jest głupkiem, to już trzeba być mega głupkiem. Nie?
Bez pośpiechu.
No, ten ringers, <laughs> te rękawiczki <laughs> i ten pasek. To jest 10., a nie, to jest piąty pasek. Boże, ja myślałem, że to 10. piwo. Maciej, ty debilu. <laughs> I tak się zastanawiam, o co chodzi, że mam takie fajne, ustawiłem sobie takie fajne 2,5 minutówki, a to z nich nic nie ma, nie? 7 za 5, jasne. A to teraz będziemy szukać. No dobrze. Dobrze, dobrze. Dobrze, dobrze.
To takie niesprawiedliwe.
2 za 1 700 000. No, to jest niezłe w sumie, bo to jest 3400 i 3400, prawie 7 baniek z dychy to jest dużo. No musimy to wziąć.
Dobry wieczór.
Chcemy czy nie chcemy, a bardziej nie chcemy niż chcemy, ale musimy. 5 za 2600. No nie podoba mi się to. Nie podoba mi się to. Ciki, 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 ta.
Musimy pogadać.
Idziemy grubo na statystyki dzisiaj, widzę taki dzień nam się zrobił, że będzie grubo. Że będzie grubo w statystykach. Jeszcze chyba koło nie jest kręcone. Czy już kręciliśmy kołem?
Dobry wieczór.
Jeszcze nie. Ocie panie.
Dobry wieczór.
Jak my dzisiaj wbijemy 30 statystyk na druidzie, to będą jojca jak berety, co? Ale to jest mało prawdopodobne. Musielibyśmy dostać 4 piętnastki z koła, nie?
Pomóc.
Raczej jest to niemożliwe.
Czy moja sława mnie wyprzedza, czy też jestem zbyt szybki?
Tak właśnie.
Czego chcesz?
Ocie panie. Dobra, ta jest zdecydowanie najgorsza, pomimo że ma milion ileś expa więcej, ale 6 milionów złota mniej. Jakbym miał porównać to do tej, to podobnie. To jeszcze gorzej to wygląda. 1 300 000 expa za 11 milionów złota. To jest na pewno lepsze teraz tu. No to tu też nie ma co porównywać. 12 baniek.
Piękności.
Dobry wieczór.
Piękności. A weźmy sobie to, rozmontujmy. Bo my tam jeszcze nie mamy wszystkich rozmontowań zrobionych, nie? Jakieś tam buciki za milion haps. Pierścionek za milion haps. Rękawice do odłożenia, broń, nie wiem co to, to też nie wiem co to.
Dobry wieczór.
O, o, kolejna czerwona, o.
Witaj.
O, 10 za 6200 ustawia nam dwójeczkę elegancką. Pasi mi to. Okej. To ma potencjał. No i to musi być wybrane. To musi być wybrane. 11-0 przebieramy się. Brakuje nam rozmontowań sztuk 1, ale jeszcze koło. No i dobra, potrzebujemy 34 miliony, czyli dwie piętnastki i śmieciuch, żeby wbić 30 statystyk. Jedziemy.
Natychmiast.
Dwie piętnastki i śmieciuch.
Jak to robisz?
Nie drewna, tylko złota.
Natychmiast przestań.
Jezus Maria, nie. Nie, czy ja tu coś mogę schować na siebie? Kusia czapka albo klata. Mamy czapkę albo klatę? Nie mamy. Ani czopki, ani kloty nie mamy. Smuteczek. Tutaj też nic do wzięcia. Nie. No coś musimy wyrzucić. 190, 270, no to tą broń, nie? I te buty powiedzmy. No a resztę zostawimy na razie. Niech se będzie, nie? No ale droga gro, no. Dwie piętnastki. O, dobrze, jeszcze jedna. Jeszcze jedna. Pokażmy skilla widzom. No, jeszcze jedna.
Jak to robisz?
Jeszcze jedna piętnastka. Grzyby też spoko.
Szlak.
Kamień nie. Ach, oskamowali nas. <clears throat> Oskamowali nas jedyne 285 milionów. Tylko 28 statystyk. Biedne 28 statystyk dzisiaj. Naprawdę bieda aż piszczy w tych naszych statystykach. No może jeszcze złodziej rzuci 15 milionów nagle, o 4 klepsydry. I teraz 4 złota, o, ups.
Może następnym razem się uda.
No, dajesz.
Brawo.
<laughs> 200 tysięcy. No, <clears throat> po 3 złota to my nie zarobimy 15 milionów. Drogi złodzieju, musiałbyś sypnąć 4 albo 5, nie?
Może następnym razem się uda.
No dobra, nie róbmy już świrowania.
Brawo.
Kryształ to kryształ, nie?
Może następnym razem się uda. Jak pech to
Milutko.
No, dostaliśmy w sumie z milion z groszem z tego złodzieja. <clears throat> Nie jest to jakieś super, wspaniałe osiągnięcie, no ale no cóż, no. Nic nie poradzimy. Nie mamy już czapek, to jest niestety za grzyby. Nie mamy rozmontowań, jednego nam brakuje i chyba nie mamy już na pachołach, nie? Chyba już nie mamy jakichś zwyklasów na pachołach do rozmontowania, nie. To już są sprawdzone 7 razy itemy. Broń jest za milion. Można było w sumie jednego z wyklasa nie rozmontowywać i wrzucić tą broń za milion i mieć wyzerowane, ale to rozmontujemy jutro, nie umrzemy. Moi drodzy, 28 inty hubs. 28 inty hubs. I w portal gildii. Aha, nie ma portalu gildii. To portal solo. Dobijamy go. Go. Czy ty, Zakolak, umiesz krytyka za 20 milionów zrobić, czy nie? Nie. Rozumiem, szanuję. Rozumiem, szanuję, pozdrawiam. <laughs> Boże. Jaki cienias, no. Jaki cienias z tego Zakolaka. Wczoraj ataków nie zrobiliśmy, bo nic nie siadło. Może dzisiaj będzie 200% normy za to. No coraz trudniej nam to idzie. Jest 100% planu, 200% planu, 300% planu. Uuu, baby. Całe 3 punkciki dzisiaj nam weszły. Jesteśmy bodzy, bodzy. Nie bogowie, tylko bodzy. <laughs> 4320, tylko 700. A w zasadzie 698. Nice, Maćku, nice. Damy radę. Damy radę. Drark. Myślałem, że mnie sklepał, no ale to by chyba było niemożliwe już teraz. Przy statach 400 tysięcy na moim Władku, jego 48, to nie wiem, jakby się musiał chłop zdenerwować, żeby nam wpiernicz spuścić. Oj, musiałby się grubo zdenerwować. Żadnej zapisanej walki w pupil. Widocznie wynika to z tego, że zapomniałem zapisać. To raczej nie jest wina tego, że nic nie wygraliśmy. Raczej zapomniałem zapisać. Tak należy to odbierać. <laughs> Tak, Maciej żartowniś. Wodę co my karmimy? Tu dużo karmimy, tak? Posejdon i Głębion. Dobra. No i ostatnia walka petów dzisiaj. <laughs> Na pewno wygraliśmy coś, tylko zapomniałem zapisać. Na pewno. Moi kochani, na pewno. <laughs> Na dowód tego pokażę wam na odcinku, jak się wygrywa. O Jezu. Jednoróg Heraldon. Przegraliśmy bez pet z dupy. Więc easy GG. No, zabrakło, niewiele zabrakło. Niewiele zabrakło, więc no należy zakładać, że dzisiaj było 0,5 na druidzie. No tak niestety trzeba zakładać. <laughs> Awanturniczość, 1 recykling i rozmontowania. Dobra. Ulepszenia 7, ulepszenia 10. No to my musimy tutaj co najmniej do tej dziewiątki tą czapkę dać. 9, 10, 10, 10, 9, 9, 9, 10, 8. No dobra, i brońkę na 9 hubs. I rozdaliśmy te z czapki obu kryształy dość fajnie, bo mieliśmy dość dużo ulepszeń, dużo statystyk, więc jest w porządku. Jest w porządku, mój żołądku. Nie wszystko zrobiliśmy. Nie mamy co rozmontowywać, nie mamy co robić, więc GG well played. Pozdrawiamy druida i idziemy na magiera. Na magierze dosłownie to samo, moi drodzy, dosłownie to samo, bo przebrałem się tak. No nie to samo, bo nie mamy surowców, ale wskakujemy tutaj w Gryfo Tygrysa. Siema Gryfo Tygrysie. No i pędzimy, pędzimy przed siebie, pędzimy przed siebie. Pędzim, pędzim na będzin, jak to mówią. Pędzim na będzin.
Znasz te okolice?
Dobry wieczór.
Pędzim na będzin.
Musimy pogadać.
O, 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 tutaj się kroi gruba misja za 4 miliony złota. O, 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 o. <laughs>
Dobry wieczór.
Kroi się misja za 4 miliony złota. Bierzem, bierzem. No, mag nie zarobi tyle pieniędzy, bo mag nie miał dobrych biznesów z wiedźmuchą dzisiaj.
Mamy robotę.
Niestety. Ale ma jakieś rękawiczki do rozmontowania. Też dobre, nie? Też dobre.
Tu jesteś. Dobry wieczór.
Fu.
Możesz mi
No, dajcie jakieś czerwone na złoto, bo my też chcemy 20 statystyk chociaż dzisiaj wbić, no.
Dobry
Chociaż 20.
Potrzebujesz czegoś?
10 już jest. Jest szansa. Przebrany jestem w ogóle do ławki? Jestem. Dobra, coś tu do rozmontowania jest? A jasne, że tak. To oczywiście. A pewnie. <laughs> I od razu. O, cię panie. Co to za zakupy dzisiaj?
Dobry wieczór.
Napierśniki. Nie mam napierśników. Mam jakieś miejsce na moich pachołach?
Pasek. No i co? Gdzie jest jakiś pasek do schowania? Halo. Halo policja. Gdzie jest pasek do schowania? Nimo. Nimo żadnego poskos dzisiaj. Niedobrze. Halo policja. No nic. Idziemy dalej. Szkoda, bo nam się plecak zapycha, a miałbym piękne miejsce na pasek. Wziąłem gównianą misję na expa, nie wiem czemu to zrobiłem. Może dlatego, że zobaczyłem dużo złota.
Gotowego ruszyć na...
Maciej jest dziwny w niektórych przypadkach, właśnie również w tym. <laughs> Właśnie również w tym.
Z pewnością dobrze wiesz o moim...
Ale to wiecie, trzeba się przyzwyczaić do głupoty. <clears throat> No dobra, zróbmy sobie przerwę w ławce.
Wieczór.
Może tu jakiś pieniądz wpadnie.
Może następnym razem się uda.
Może tutaj nam wpadnie jakiś... O, 1200 kryształów. Widzicie? Widzicie? Dajemy radę.
Brawo.
Ucie, panie.
Może następnym razem się uda.
Może tak przewrotnie? O.
Może następnym razem się uda. Może następnym razem się uda. Jak pech to brawo. Jak pech to pech.
No dobra. To żeśmy se pokręcili, za dobrze nie było, ale mamy 120 milionów. Pędzimy dalej w poszukiwaniu 20 statystyk dla Magiera. Jakie mamy szanse na 20 statystyk? Dość duże. Wystarczyłoby wykręcić z 10 razy złoto z koła. <laughs> Tak, z 10 razy złoto z koła easy. Pasek za 2,5 miliona. Można by go byłoby skitrać. I zróbmy to. Zróbmy to. Zróbmy to. Mamy tutaj eleganckie, piękne miejsce u Magiera. To haps. Niech sobie tam leży itemik do sprzedania. No, nie podoba mi się to. Zaczyna być nerwowo. Zaczynam się też wiercić na krześle z tych nerwów. Przybierać nóżkami i sprawdzać. Prawą ręką klikam awkę, a lewą sprawdzam, czy pampers przeciekł.
Każdego dnia coś nowego.
<laughs> Wiecie, jak to jest. Wiecie, jak to jest. Wiecie, rozumiecie.
Mam złowieszczy.
Znaczy, może mam nadzieję, że nie wiecie, jak to jest, jak pampers przecieka. <laughs> Mam nadzieję, że się nie dowiecie. No. Chociaż niektórym by wypadało zafundować taką przyjemność. Niektórym by wypadało takie przyjemności zafundować. 140 baniek. No to ciągle brakuje. Ciągle brakuje 60 milionów do 20 statystyk. To jest dość dużo, dość dużo. Sprawdźmy to koło.
Natychmiast przestań.
Czapka, taka czapka od razu.
Sam złom za 700 tysięcy to nie. To ja nie. To ja dziękuję za takie coś. Daj 15. Daj 15. Idzie dobrze. 11 może być jeszcze 15. No. No daj 15. Daj 15. Daj 15. Daj chamie jeden. No. A widzicie, trzeba po imieniu. I jeszcze dychę dodało. Widzicie, czas chamami po ich niemu rozmawiać. To są oba itemy do wyrzucenia. A, nie ma dużo kryształów, więc won. Czas chamami rozmawiać po imieniu, moi kochani. Po imieniu. Dokładnie tak. Wtedy jest szansa, że coś dadzą. O, i klatka od razu za piątkę. No i moi drodzy, w taki oto sposób będzie dzisiaj 20 statystyk. Ups. <laughs> Druid 28. Mag będzie miał na pewno ponad 20, bo to już widać. Może nawet ze 25 wykręci jakby. Jakby mu jeszcze jakieś klaty takie siadły fajne. To może jeszcze wykręci z 25 statystyk nawet. Więc też dobry dzień u maga z pieniędzmi dzisiaj. No 20 to my zaraz będziemy mieli, nie? I to jest chwila, moment, nie? Jak będzie ponad 20 jest. Co to za budki? No do rozmontowania budki. Haps. Do rozmontowania budki haps. 207. No jest 21, jeszcze 4. O, czerwona się szykuje na expa. No dobra, niech będzie na expa. Niech będzie na expa. Ten pierścionek to już nie. Pamiętamy o tym, że ja tutaj dopcham dwa sloty na koniec, nie? Więc to nie jest tak, że ja mam 3 sloty i wyrzucam pierścionek. Ja już nie mam slotu.
Dobry wieczór.
Bo muszę dwie potki na końcówki kupić. Jedyny powód, dla którego nie kupuję teraz, to jest tylko i wyłącznie taki, że żebym nie musiał co każdy jeden zdobyty item lecieć tam i się wyprzedawać, nie? Kupimy już na koniec. Słabe te misje. Przez to nam się tutaj słabo stakuje ta nasza stata. Nie będzie 25. Nie będzie 25, będzie 23 pasek. Będzie 23. W sumie 23 już jest, jakby siadły dobre misje, to może 24. Dobra klata. Hałowa. Hałowa klata, ale buty dobre. To tu mamy parę groszy.
Oczywiście do wyrzucenia.
Zadania?
Dobra czerwona, bardzo dobra czerwona, bardzo dobra czerwona. I zobaczcie, niewiele zabrakło do 25 statystyk. Jedynie 6 milionów. Jedynie 6 milionów. Możemy się przebrać. Rozmontowania mamy zrobione. Do kupienia mamy dwie poteczki, haps, haps, które sobie oczywiście gdzieś tam odłożymy już, bo na razie nie mamy co z nimi zrobić, tak? Bo zaraz nam się kończy nieśmiertelka, więc czekamy raz, dwa, trzy, cztery, 5 dni. Wejdzie nowa nieśmiertelka, to zaczniemy doładowywać poty. Na razie będzie chwila przerwy, właśnie, darmówka w lochu, właśnie, właśnie, Maćku. Jak tam obrońca? Easy? <laughs> Prawie zabity.
Pozdrawiam.
Prawie zabity, więc w porządku. Tu wszystko mamy zrobione, tak. Tu jeszcze 3 400 możemy sobie kupić dla zabawy. 10 ataków zrobione. Rozmontowania zrobione. Wiedźma chce napierśniki, których nie mamy. Pety. Pety, pety, pety. To mieliśmy trzymać. Z tego co pamiętam. Tak. Jeśli chodzi o ziemię, też mamy trzymać. Jeśli chodzi o ogień, mamy nie trzymać. Jeśli chodzi o wodę, mamy nie trzymać. Okej. To czas na ostatnią walkę petów dzisiaj. Oho. Heraldon po jednorogu, czyli pet z dupy, czyli przegraliśmy. Pozdrawiamy twórców gry. Wspaniale, wspaniale zarządzacie produktem. Naprawdę zazdroszczę wam czegoś takiego. 725, 625 i 38. Bardzo dużo rąbnęliśmy w tą hydrę. Bardzo dużo. Także zazdroszczę wam samopoczucia i że potraficie sępić dalej pieniądze. Ja na waszym miejscu po prostu wyłączył tego plusika, bo bym się wstydził brać od ludzi pieniędzy za takie coś, co robicie. No po prostu bym się wstydził. A wy wstydu nie macie. Podstawowych błędów nie umie ta naprawić, ale plusiki i rozsyłanie spamu, że nowy serwer, kolejny serwer. Wejdź 2 tygodnie wcześniej, kup grzyby, dostaniesz naklejkę, naklejkę Pepsi na kapsel Lamborghini i będziesz mógł sobie przykleić do lodówki magnesik. No nie, moi drodzy, no nie. Dostaniecie 20 grzybka za darmo, czy tam ile, tak? 25, nawet nie dostaniecie, zobaczcie, nawet wam magnesika na lodówkę nie dadzą. Nawet magnesika na lodówkę wam nie dadzą. Jakieś gówniane 25 grzybów. Po prostu paranoja, jak można nie dać ludziom nawet magnesika na lodówkę. Boże, jakie sknery.
To nawet długopisik jakiś, to już każda byle jaka dziadowska firma rozdaje długopisy firmowe, nie? I magnesiki na lodówkę. A to nie. Nawet magnesika na lodówkę nie dają. No co za bandyty. No dobra, moi kochani, został nam portal solo i zostało nam 24 inty, no to haps, zbliżamy się do 30 tysięcy inty. To ciekawe, a druid już ma? Nie ma. To jak to jest, że mag ma więcej inty i wytrzymałości też ma więcej? To o co tu chodzi? O co tu chodzi? 3528, 3528, zobaczcie, mają identyczną, ale ten ma z ekwipunku 12591, a ten 12100. Czy mag ma lepszy ekwipunek? Najprawdopodobniej też beryle ma lepsze i to z tego wynika też. Ekwipunek 12591, 12100, no. Też o 400, więc to jest dokładnie taka liczba by wynikała w większości pewnie z beryli, pewnie z beryli. Ale to fajne, że mag ma szansę pierwszy przekroczyć magiczną barierę 30 tysięcy inty. I pewnie będzie to już niedługo, bo to jest 3-4 dni, nie? 3 dni po 10 statystyk, po 15 statystyk to jest no 4 dni. 4 dni po 15 statystyk, chyba że sprzedamy buty, sprzedamy coś tam. I będzie śmiesznie. <clears throat> Co nam tu zostało? Portal solo. <clears throat> I chyba tyle. Te rozmontowania zrobiliśmy. Czyli idziemy na nasz portal solo, jako że mamy dobre statystyki. To może dzisiaj będzie progres. Potrzebujemy 31 milionów. Jest 25. 33. Będzie progres 1%. Dwóch, proszę bardzo. Jutro będzie miał 98%. Jesteśmy wspaniali, 2% w lochu. Easy, moi drodzy, easy. Dlatego też nie piorę, nie puszuję tych potek, bo mogę spokojnie 5-6 dni poczekać. Bo jak widzicie, portal idzie jak idzie, a chciałbym, żeby te poty poszły nie tylko na Janka, ale też i na portal, więc możemy chwilę nawet jeszcze wstrzymać te poty parę dni, powbijać trochę statystyk, żeby nam łatwiej portal szedł, większa szansa na Janka i takie tam. To tyle. Trzymajcie się, siemanderko i papatki.